Dzień dobry, witam się z Wami z warzywnika, bo właśnie o tym miejscu będzie dzisiejszy film. Mam nadzieję, że zaspokoję Waszą ciekawość, bo pytań o to miejsce jest bardzo dużo. Zapraszam do obejrzenia. Zacząć muszę od tego, że lokalizacja naszego warzywnika nie jest przypadkowa. I nie chodzi tutaj tylko o strony świata, bo wiadomo, że warzywnik powinien mieć wystarczającą liczbę godzin słonecznych, ale chodzi tutaj o to, aby był blisko domu. Wymyśliliśmy sobie to tak, że z salonu ma być wyjście na taras, dalej taras ma się przeistoczyć w kuchnię letnią, której jeszcze nie ma, i dalej z tej kuchni letniej ma być jej zaplecze, czyli właśnie warzywnik z kurnikiem. Od razu wiedzieliśmy, że miejsca będzie potrzeba całkiem dużo i będzie to bardzo specyficzne, ogrodzone miejsce. To teraz konkrety. Jeśli chodzi o wymiary warzywnika, to jest to jakieś 16 na 10 na 11 na 15 metrów. Jest to więc taki nieregularny kształt, ale mimo wszystko w przestrzeni nie wygląda to w jakiś sposób koślawo, wygląda to całkiem zgranie, mniej więcej jak prostokąt. Daje nam to plus minus 160 metrów kwadratowych powierzchni do wykorzystania. Dużym, ważnym elementem naszego warzywnika jest mur ceglany za mną. Jest to mur zrobiony z cegły rozbiórkowej, takiej, którą pozyskaliśmy sami jakby własnymi siłami. I ta cegła rozbiórkowa tak naprawdę jest taką okładziną do muru, który był wybudowany z takich bloczków betonowych. To znaczy, że z tej strony, której my go widzimy, on jest pełną cegłą, z drugiej strony zaś od lasu, tam gdzie praktycznie obserwatorów nie ma, no chyba że zwierzęta leśne i może czasami idzie jakiś grzybiarz, tam po prostu częściowo objawia się on jako po prostu betonowy mur. Ale tego widoku, tak jak mówiłam, nikt praktycznie nie widzi, dlatego on nie szpeci, zasłaniają go oczywiście drzewa, tam jest jeszcze kawał lasu za nami, dlatego postanowiliśmy w ten sposób to zrobić. Mur z kolei ma wymiary 15,9 metra długości, czyli prawie 16 metrów, na 1,5 metra wysokości. Wydaje mi się, że to jest taka bardzo optymalna wysokość, że ten mur po prostu nie sprawia wrażenia takiej twierdzy, takiego mocnego odgrodzenia, a z drugiej strony spełnia swoją funkcję i jest pięknym tłem. On nie tylko ma być pięknym tłem, my chcieliśmy go ze względów głównie tutaj praktycznych, dlatego że cały czas borykamy się oczywiście z sąsiadką, to znaczy z robinią akacjową, tak zwaną akacją, która oczywiście wszelkimi możliwymi metodami wchodzi na naszą działkę, bo tam po drugiej stronie jest jej pełno. I wiedząc, że tutaj będziemy mieć warzywnik, wiedzieliśmy, że jeżeli mocno tutaj nie odgrodzimy się od tego chwastu leśnego tak naprawdę, to będziemy mieć duży problem w warzywniku.
Dlatego jest też solidny fundament. Czy to się udało? Częściowo powiedziałabym, że nawet w większości ten plan udało się do tej pory wykonać. Tej robini tutaj jest znacznie, znacznie mniej niż tam, gdzie po prostu jest płot w jakiś sposób mniej zabezpieczony, tam, gdzie jest tylko płot panelowy, którego fundament jest znacznie mniej głęboki i z tamtych stron bardziej nam przechodzi. Tutaj pod tym murem tego problemu prawie nie ma. Poza tym jeszcze wiedzieliśmy, że ta funkcja estetyczna muru jest dla nas bardzo ważna i chcieliśmy go potraktować też jako takie zaplecze dla naszego warzywnika, to znaczy, żeby on w sobie też ukrywał światło, czyli tym samym prąd idący w słupach i wodę, bo woda w warzywniku, jak wiadomo, nieodzowny element, dlatego mamy na obu słupach zrobione podejście z wodą, dwa krany, które faktycznie działają. Czasami ktoś nam się pyta, czy to są atrapy te zwierzątka na tym murze. Nie, to są po prostu krany z wodą i w ten sposób mamy tutaj wodę w dwóch punktach i jest to wystarczające jak na ten metraż. Cały warzywnik otoczony jest płotem. Przęsła są co 1,5 metra i mamy dwa wejścia do warzywnika, takie przejścia z taką jakby pergolą, po których pną się róże i one mają szerokość 1,6 metra. Nie chcieliśmy robić klasycznego wejścia furtki, bo stwierdziliśmy, że takie wejście będzie zbyt wąskie. Jeżeli chcielibyśmy jakimś troszeczkę cięższym sprzętem tutaj wjechać niż tylko sami wejść czy wjechać z taczką, to byłby wtedy problem, dlatego zrobiliśmy takie jakby dwuskrzydłowe małe bramy, a nie jedną małą furtkę i dzięki temu tutaj jest dużo miejsca i są szerokie ścieżki, bo ścieżka ta główna, która łączy obydwa wejścia do warzywnika, ma szerokość 1,6 metra. Tutaj, gdzie jestem w tej chwili, jeszcze niedawno była trawa. Trawa tutaj była ciężka do koszenia pomiędzy kamyczkami, bo zawsze gdzieś tam jakieś skoszone kawałki tej trawy dostawały się do <laughs> tych kamieni i stwierdziliśmy, że potrzebujemy tutaj utwardzenie. Dosyć długo zbieraliśmy się z tą myślą, co tutaj postawić jako tą podłogę, jak to ma wyglądać. Ostatecznie padło na bruk klinkierowy ułożony w jodełkę. Najfajniejsza wydaje mi się opcja, długo wyczekana, ale się udało i ona naprawdę tutaj pięknie zdobi, bardzo miło się po tym chodzi. To utwardzenie tutaj się bardzo przydaje, bo my tędy tutaj właśnie chodzimy codziennie po jajka. Więc jest to taka ścieżka przez nas najintensywniej używana, ten kierunek i z powrotem. I ta ścieżka ma szerokość 1,4 metra, a placyk, który tutaj powstał, to jest 2,40 na 2,60. I jak już powiedziałam o jajkach, to nie sposób nie wspomnieć o kurniku. Kurnik od początku był zaplanowany w tym warzywniku. Wiedzieliśmy, że chcemy kury, wiedzieliśmy, że To, co tutaj będzie produkowane, nie będzie w pewien sposób do końca dla nas do przejedzenia, dlatego te wszystkie rzeczy będą mogły dostać kury i dzięki temu my uzyskamy jajka. Wiedzieliśmy również, że domek musi być bardzo solidny, bardzo estetyczny, musi być również bardzo łatwy w obsłudze dla nas i bardzo wygodny dla kur, tak żeby one miały wszystko, czego potrzebują. I tak koniec końców zbudowaliśmy go sami. Jeśli wiecie albo jeszcze nie, budujemy również takie domki dla Was. Od tego zaczął się nasz projekt, od tego zaczęła się nasza historia z budowaniem domków dla kur. Ale wracając do samego kurnika, ma on 4,5 metra długości na 1,8 metra szerokości. Jeżeli chcielibyście bliżej poznać nasze domki dla kur, zapraszam na naszą stronę internetową, też tutaj na YouTubie jest sporo filmów na ten temat. Bardzo ważnym elementem warzywnika są tutaj oczywiście grządki podwyższone. Dlaczego grządki podwyższone? O tym można by robić dodatkowy film, ale tak w skrócie uznaliśmy, że rzeczywiście wegetacja w nich będzie trochę wcześniej, dom może trochę później ze względu na przymrozki te gruntowe. Tak rzeczywiście jest. Będzie można tutaj wsypać ziemię workowaną, dzięki czemu ograniczymy rozwój chwastów i tak rzeczywiście jest. Z tej ziemi nie wychodzą nam chwasty w tej, której są, tylko ewentualnie te, które zostają przywiane przez wiatr. O tym można by mówić więcej, ale wróćmy jakby do samej konstrukcji tutaj tych grządek. Postanowiliśmy zrobić je również sami z drewna konstrukcyjnego i one w środku mają taki utrzymany jeden główny wymiar. Jest to 70 cm i jest to ich jakby szerokość, bo długościowo i jakby kształtowo <laughs> są one różne, że tak powiem. W związku z tym chodziło nam o to, aby mieć swobodny dostęp do środka grządki z każdej strony, tak abyśmy nie musieli się nadmiernie schylać, jakoś bardzo sięgać do tych grządek, do ich centrum powiedzmy, tylko żeby były one łatwe, dostępne. Przez to też mają odpowiednią wysokość. Jest to wysokość około 43, chyba 45, jeśli dobrze zmierzyłam, bo tam różnie kamienie leżą, centymetrów. I mają taki parapet dookoła. Ten parapet służy do tego, żeby oczywiście miał funkcję estetyczną, ale również do tego, aby sobie na nim przysiąść i aby było wygodnie po prostu na tych grządkach coś tam wypielić czy posiać. Ja bardzo często z tego korzystam, zamiast się nachylać sobie przycupnę na tym parapecie, szczególnie na narożniku jest całkiem wygodnie i mogę sobie na tych grządkach działać. To zachowanie jednego wspólnego wymiaru dla grządek, chociażby właśnie tej ich szerokości, jest bardzo ważne, bo to wprowadza taką harmonię, mimo że grządki mają różny kształt, to łączy je właśnie ten wymiar.
Na początku pomiędzy grządkami była po prostu trawa, ale było to bardzo problematyczne do koszenia. Odbijało się też błoto podczas deszczu na te grządki, więc stwierdziliśmy, że musimy wyłożyć to wszystko taką białą agrowłókniną i wysypać na to kamyki. Padło na grys jułowiecki i do dzisiaj bardzo dobrze on się tutaj utrzymuje. Często też mnie pytacie, jak się sprawdzają te białe kamienie w warzywniku. Owszem, muszę w jakiś sposób uważać, żeby ta ziemia została w grządkach, nie przesadzam żadnych roślin zaraz na przykład obok grządki, żeby nie wysypywać jej dodatkowo na te kamienie. Robię to w innym miejscu, tam gdzie po prostu mam kawałek trawy cały czas w warzywniku, ale te kamienie bardzo dobrze się tutaj sprawują. Jeżeli mi się rozsieje jakaś rukola, no to faktycznie w tych kamieniach nawet jest w stanie wypuścić, ale poza tym nie ma większego problemu. Czasem oczywiście jakiś chwast się zdarzy, ale nie ma to jakiejś tragedii, natomiast efekt tworzy to wszystko bardzo ładny, estetyczny i myślę, że gdybym robiła jeszcze jeden warzywnik, też pokusiłabym się o to rozwiązanie. Zakładając grządki podwyższone, powsadzaliśmy w nie wszystkie możliwe warstwy, jakie są w nich potrzebne. To znaczy na samym dnie jest siatka na nornice i krety, wyżej jest warstwa zrębków drzew liściastych, później była duża warstwa kompostu i na samej górze dopiero była ta ziemia użytkowa, workowana, dedykowana dla warzyw albo w jednej grządce dla ziół. Ściany naszych grządek są zabezpieczone i przytakerowany jest taki specjalny materiał, który izoluje nam ściany właśnie tych naszych grządek od wilgoci i tak samo zabezpieczony jest dół, żeby od dołu również ta wilgoć nie podsiąkała. Odległości między grządkami były podyktowane tym, żeby przejechała bezproblemowo taczka. Wiedzieliśmy, że będziemy jej tutaj na pewno dużo używać i żeby tutaj się nie męczyć, nie wyrabiać zakrętów na dwa razy, stwierdziliśmy, że musi być tak szeroka, żeby swobodnie przejechała taczka, a to można dostosować sobie po prostu do tego sprzętu, który się ma. Jeśli chodzi o układ grządek, od razu wiedziałam, że nie chcę, żeby to były prostokąty powtarzające się, ułożone w jednej linii. Jakoś ten układ dla mnie był zbyt mało ciekawy. Ja wiem, że czasami po prostu nie ma innej opcji w tym danym miejscu, żeby zrobić jakieś ciekawe układy. My tutaj, mając plus minus kwadrat, wiedzieliśmy, że możemy sobie pozwolić na zupełnie inny układ. Ja zainspirowana ogrodami, które podobają mi się najbardziej, stworzyłam sobie według siebie wizję tych grządek. Jest ona Symetryczna, znaczy ma główną oś symetrii. Ja bardzo symetrię lubię, dlatego musiała też znaleźć się w moim warzywniku. Poza tym reszta była podyktowana trochę roślinami, bo wiedzieliśmy, że jedna długa grządka będzie na truskawki, tylko i wyłącznie. Oprócz tego chciałam, aby tutaj znalazły się takie elementy wertykalne, pionowe, które urozmaicą wygląd tego warzywnika, które nie do końca będą tutaj sprawowały taką funkcję użytkową, ale jedynie albo też dwie funkcje, bo i ozdobną, i właśnie użytkową. Między innymi takim elementem na samym środku jest taki metalowy obelisk, na którym rośnie powojnik, ale dosadzam tam na przykład groszek cukrowy albo jakieś inne rośliny na samym dnie jego, tak żeby był taki właśnie podwójny i piękny i przydatny. Drugim elementem takim wertykalnym jest pergola, która łączy grządkę już taką zupełnie niską na ziemi, tam rosną borówki i grządkę z truskawkami. Po jednej i po drugiej stronie tej pergoli rosną powojniki z grupy Viticella i mimo że nie jest to jadalny absolutnie element tego warzywnika, to jest piękny i stanowi taką bujną chmurę kwiatów latem. Planując warzywnik, wiedzieliśmy, że chcemy mieć tu automatyczne kropelkowe nawadnianie, dlatego tak naprawdę pierwszym etapem było kopanie rurek z wodą, wkopywanie ich w grunt i wystawianie takich kraników do wody, od których potem do każdej grządki odchodzą węże kroplujące. Elementem, który został tutaj rozpoczęty, ale jeszcze niedokończonym, jest szklarnia. Szklarnia miała powstać właśnie tej jesieni, ale niestety, wiecie, życie są sprawy, którymi musimy zająć się priorytetowo, w związku z tym szklarnia musi jednak poczekać. Trudno się mówi, może uda nam się to zrobić na wiosnę. Ja i tak jestem zadowolona z mojej takiej prawie szklarniowej, jednak pojemnikowej uprawy pomidorów. Plony zbieram jeszcze dzisiaj, więc jest <laughs> całkiem okej. Co nie znaczy, że oczywiście nie dokończymy tego tematu i ta szklarnia tutaj ostatecznie się nie znajdzie. Myślę, że będzie dopełniała całości i też w takim stopniu jakby estetycznym, ale również przede wszystkim musi być funkcjonalna, tak żeby pomidory miały tam bardzo dobre warunki do uprawy, to jest najważniejsze. I tak podsumowując ten mój odcinek o warzywniku, chciałabym Wam zwrócić uwagę na to, żeby takie miejsce miało właśnie taki swój obieg materii i energii. Moim zdaniem to jest kluczowa rzecz. Jeżeli mamy to wszystko jakby domknięte w tych naszych małych kółeczkach, to wszystko jest wykorzystywane, to wszystko ma swój cel i swoje przeznaczenie, te odpadki się nie marnują. U nas albo idą na kompostownik, kompostownik też jest ważnym elementem warzywnika, może być jakiś malutki zupełnie, tak w warzywniku możecie mieć tak jak my, duży zupełnie gdzieś indziej.
Albo właśnie nasz kurnik, dzięki któremu uzyskujemy jajka, a kury mają to, co najlepsze z naszego warzywnika. To są wszystko takie rzeczy, które naprawdę powodują, że to miejsce żyje, to miejsce ma sens. W takim miejscu chce się przebywać. Jak do tego dodamy jeszcze elementy takie dekoracyjne, jakąś ławkę, donicę z kwiatami, jakieś właśnie rośliny, które nie do końca są tutaj potrzebne, jak właśnie te chociażby nasze powojniki, ale to wszystko powoduje, że tutaj się chce przebywać, tutaj się chce pracować. Także mam nadzieję, że jeśli jeszcze nie macie takiego swojego miejsca na ziemi jak warzywnik, jak ogród warzywny, to zachęciłam Was tym filmem do stworzenia go i powiedziałam Wam wszystkie takie najważniejsze elementy, od których trzeba by zacząć, które u nas tutaj mają duże znaczenie i jak zbudowany właśnie jest ten nasz ogród warzywny. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach, chętnie Wam odpowiem. Może zainspiruje Was to miejsce do stworzenia swojego własnego, jeśli go nie macie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Cześć!